Hej wszystkim, Kacper z tej strony i dziś mam dla Was kolejny film, tym razem również o B M C i również o weryfikacji przebiegu. Co ciekawe, ta B M K będzie dużo bardziej ciekawa od tej z poprzedniego odcinka, także myślę, że Wam się film spodoba.
Ale zanim przejdziemy do dalszej części filmu, chciałem przekazać Wam coś ciekawego. E, jakiś czas temu miałem wypadek moim Golfem cztery Cabrio.
Patrzcie, tu pani jechała i tu we mnie uderzyła, wymusiła pierwszeństwa. Czekamy na policję.
Stali widzowie pewnie pamiętają. E, szkodę likwidowałem kosztorysowo, a sprawa z ubezpieczalnią była załatwiona bardzo szybko. Gdzieś w internecie jednak wyczytałem, że większość odszkodowań jest zaniżanych, więc spróbowałem usług firmy HelpFind.
I słuchajcie, ta firma bezpłatnie analizuje Wasze odszkodowanie. Jeśli występują jakieś zaniżenia, to dopłacają brakującą kwotę. Wiecie, jak bardzo się zaskoczyłem, gdy po kilku dniach po przesłaniu dokumentów otrzymałem propozycję dopłaty tysiąc siedemset do odszkodowania. Także jeśli miałeś szkodę w ostatnich trzech latach, to zachęcam Cię, abyś sprawdził, o ile Twoje odszkodowanie zostało zaniżone. Wystarczy kliknąć link pod filmem, uzupełnić formularz kontaktowy, a HelpFind bezpłatnie sprawdzi kosztorys pod kątem zaniżeń. Dobra, przenosimy się już na e, ogłoszenia Otomoto i już Wam pokazuję samochód, który mam dzisiaj Wam do przedstawienia. Jest to B M W X sześć, jak możecie zobaczyć, dwa tysiące ósmy rocznik, dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy przebiegu i co ciekawe, jest to trzylitrowy diesel, także naprawdę fajna, dynamiczna jednostka. Skrzynia oczywiście automatyczna, napęd na cztery i sprowadzony jest samochód z Niemiec. E, tu możecie zobaczyć, że samochód jest właśnie zawieszenie bez luzów, świeżo po wymianie oleju w silniku. Auto ma wgrane menu w języku polskim, posiadam do niego komplet dokumentów. Także wydaje się, że samochód jest z naprawdę dobrego źródła i nie będzie miał żadnych ingerencji w przebieg. Możecie zobaczyć, samochód tak wygląda. Czarne felgi, naprawdę bardzo ładne. Czerwone skóry naprawdę dodają samochodowi uroku. No dobra, ale przechodząc do samego po prostu raportu. Zaraz Wam się wyświetli właśnie e, weryfikacja w aplikacji i sami zobaczycie, ile ten samochód miał po prostu przebiegu w danym e, roku. Już włączam sobie aplikację i wpisujemy właśnie numer V I N, który również macie podany w ogłoszeniu. O, i już mamy raport. Także jak możecie zobaczyć, samochód w dwa tysiące dziesiątym roku miał osiemdziesiąt pięć tysięcy przebiegu, w dwa tysiące jedenastym sto czterdzieści dwa tysiące przebiegu. No i tu już się zaczyna dość ciekawa sytuacja, ponieważ w dwa tysiące czternastym miał przebiegu tyle samo, co ma praktycznie teraz. Także przez sześć lat, no, coś tu mogło się wydarzyć. Jak możecie zobaczyć, w piętnastym roku dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące przebiegów. To są przebiegi typowo z serwisu, także jak po prostu jesteście właścicielami danego pojazdu, położycie dowód rejestracyjny w serwisie B M W, to po prostu te same dane dostaniecie, co ja teraz Wam pokazuję.
W czternastym roku był wymieniany olej, z tego co widzę. W dwunastym roku również był wymieniany olej. Szkoda, że ktoś nie serwisował do końca w A S O, ale chociaż tyle daje nam podgląd na to, co z tym samochodem mogło się w późniejszym czasie dziać. I powiem Wam taką ciekawostkę, że nawet napisałem do sprzedającego, czy na pewno przebieg jest aktualny. Napisał mi, że w tym momencie jest około dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów, no bo czasami zdarzyło się tak, że e, powiedzmy samochód miał czterysta tysięcy przebiegu, a ktoś napisał w ogłoszeniu trzysta, bo mm, nie każdy patrzy też przebiegiem, a przyjedzie na miejsce, zobaczy, o, ładny samochód, zadbany, e, sprawny mechanicznie, nic nie trzeba przy nim robić, no to kupię, nawet nie spojrzę ten przebieg. I myślałem, że po prostu również e, jest bardzo podobnie. No, także odpowiedzieć sobie musicie na to wszystko sami. Ja Wam tylko pokazałem, jakie są fakty. E, aplikację można ściągnąć na iOS-a, czyli iPhony, iPady. E, niestety na Androida tej aplikacji nie będzie.
I jeszcze zachęcam Was do obejrzenia filmu Tomka z Auto Moto Service Channel, bo naprawdę bardzo fajnie wyszedł i również pokazuje tam działanie aplikacji. Zapraszam.
No i ogólnie też za bardzo nie chcę Was męczyć tymi sprawdzaniem numerów V I N, ale widziałem, że poprzedni film naprawdę fajnie się przyjął, także co jakiś czas taki mm, weryfikację samochodu będę wrzucał, e, ale ten samochód, przyznacie, był naprawdę dość ciekawy, na pewno ciekawszy od tamtej B M ki. A i napiszcie, dajcie znać w komentarzu, ile myślicie ten samochód teraz może mieć przebiegu, ale takiego rzeczywistego. A link do aplikacji macie oczywiście standardowo w opisie, także zapraszam, jak ktoś jest zainteresowany zakupem aplikacji.
Także tyle z mojej strony. Dziękuję, że byliście standardowo do końca filmu i widzimy się już na pewno za kilka dni.